Która z drużyn rozpocznie ten mecz, a która z drużyn będzie piłkę odbierała. Jedna z drużyn będzie piłkę wykopywać, no i piłka oczywiście pofrunie już za moment tutaj nad murawą Stadionu Rozwoju w Katowicach. Widzimy przywitanie kapitanów zespołów. Z naszej strony Michał Kołek, Arek Kanicki, Paweł Krzywdziak i Zbyszek Schreiber. Naprawdę elita zawodników AZS Silesia Miners i zobaczymy, jak wylosują. Już zawodnicy ustawiają się i popatrzmy teraz na sędziego. Drużyna AZS Silesia Miners będzie pierwsza wykopywać piłkę, a drużyna Devils będzie ją przyjmować. I to będzie pierwszy kick-off w tym sezonie w Katowicach. No i zobaczymy, jak daleko uda się przebiec z piłką zawodnikom Devils, a jak szybko ich powstrzymać ekipie Miners. W tym miejscu, w którym został zatrzymany zawodnik Devils, rozpoczną swoją pierwszą akcję ofensywną. Po stronie Devils obserwujemy teraz formację ofensywną, po stronie Silesia Miners formację defensywną. No i Minersi muszą teraz zatrzymywać zapędy ofensywne drużyny z Wrocławia. No i to udaje się bardzo dobrze, bardzo szybko powstrzymany running back drużyny z Wrocławia. A ta drużyna, która teraz jest w defensywie i to ona próbuje zdobywać kolejne próby. A tymczasem znów akcja biegowa. Tym razem również kilka yardów, ale to Tak przynajmniej wygląda, także musi się sprężyć teraz defensywa Miners. A ja zachęcam was wszystkich do głośnego dopingu. Let's go defense, let's go! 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 Z piłką zatrzymany amerykański zawodnik w barwach drużyny Devils Wrocław, Christopher Washington. Christopher Washington, a także Walter Harasim i Adam Synaczek. No tutaj spore właśnie wzmocnienia drużyny Devils Wrocław, no ale Miners nie odstają, no na pewno zawsze mieliśmy elitę polskich zawodników i tak jest również w tym sezonie. A tymczasem tutaj próba biegu na zewnątrz w wykonaniu Christophera Washingtona, bardzo szybki to zawodnik. No i widzimy, udało mu się zdobyć kilka yardów. Wygląda na to, że będzie kolejna pierwsza próba. Defense! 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 Nowego AZS Silesia Miners wewnątrz właśnie tych 20 yardów, które poprzedzają pole punktowe. Ja przypominam, żeby zdobyć punkty w futbolu amerykańskim, należy z piłką wbiec, bądź też złapać ją w polu punktowym bronionym przez przeciwnika. Jeśli taka sztuka się uda, no to wtedy mamy tak zwany touchdown, który jest warty 6 punktów. A tymczasem Maurice Lovett sam biegnie z piłką, no ale powstrzymany przez zawodników Miners, choć wygląda na to, że będzie kolejna pierwsza próba. No muszą nas usłyszeć zawodnicy Silesia Miners. Tym razem bieg na zewnątrz Adama Synaczka, no i bardzo, bardzo dobrze powstrzymany przez zawodników Silesia Miners. Jeśli chcą do tego nie dopuścić, no pomóżmy im raz jeszcze. Defense! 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 Podanie nieudane, zbyt wysokie, nie był w stanie przejąć tej piłki Patrycjusz Pałac, ale mamy niestety flagę na boisku. Arek Kanicki trochę się zapędził. Piłka złapana przez Miners. A autorem tego przechwytu Arkadiusz! Wielkie brawa, Arkadiusz Kanicki przejął piłkę. No i właśnie ten zawodnik, który przed chwilą popełnił karę, teraz ratuje z opresji Silesia Miners.
Z piłką running back Grzegorz Suder, no i udaje mu się zdobyć około 5-6 yardów. Z bardzo dobrej gry biegowej. No i tak będzie na pewno również tym razem, ale podanie piłki Zbyszek Schreiber niestety nie, przepraszam, Paweł nie stało, jest trzecia próba i gramy dalej. Niestety nie udało się złapać tej piłki. Zaczynamy teraz po raz pierwszy w tym meczu. Całkiem niezłe kopnięcie piłki. Bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Tam, gdzie zatrzyma się piłka, tam rozpoczynać swoją akcję będzie drużyna Devils Wrocław, a więc widzimy, bardzo utrudnili im zadanie. Musi mieć, jeśli tylko ktoś z Państwa jest głodny, to zapraszam na grilla śniadania tradycyjnie. Do gry. Świetna akcja defensywy. Wielkie, wielkie brawa defensywa. Defense! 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 Zawodnicy Devils, jeśli chcą zdobyć próbę pierwszą, a ten jeden yard musi wybronić defensywa Silesia Miners. Świetnie, świetnie, nie udało się zdobyć pierwszej próby. A tymczasem wygląda na to, że już za moment czwarta próba. No i czy będą grać zawodnicy Devils, czy też wykonają punt? No oni z kolei przeciwnie do Minersów decydują się na ryzyko, więc jeśli zostaną teraz zatrzymani, to piłka, ale niestety będzie pierwsza próba. Będzie pierwsza próba, niestety, niestety jest pierwsza próba dla drużyny Devils Wrocław. Ryzyko się tym razem opłaciło drużynie gości. Let's go! Dalekie podanie. Niestety nie złapane przez zawodnika Devils. Znowu to zawodnik z numerem 83, blisko pola punktowego Silesii. No miejmy nadzieję, że Silesia znów wyjdzie.
Silesia znów idzie obronną ręką, ale czy tak się uda? No zobaczymy, krótkie podanie na odwrót. No i jest zatrzymany, ale do pola punktowego znów, no troszeczkę urwali tych yardów i znów coraz, coraz bliżej do pola punktowego. Wygląda na to, że mamy pierwszy w tym meczu touchdown, tak zwany quarterback sneak, wykonany przez Morisa Loveta. No i niestety, niestety jest 6-0 dla drużyny Devils Wrocław. Devils. No i jeszcze próba kopnięcia z pola. Jeśli będzie skuteczne, to dodatkowy punkcik zapiszemy na konto Devils. No i popatrzmy na sygnalizację sędziów. Konwersja jest skuteczna. 7-0 dla drużyny Devils Wrocław. No niestety przegrywamy w tym momencie, ale już za moment piłka trafi z powrotem w ręce Silesia Miners. Dalekie wykopnięcie piłki. I będziemy mieli tak zwany touchback. Piłka wypadła poza linię końcową boiska. W związku z tym zostanie ustawiona na 20 yardzie. Nie można krzyczeć, na pewno będzie nam wszystkim cieplej. A tymczasem Miners w ataku. Niestety nieudane podanie Michała Kołka w czterorundowej wojnie. No i jak na razie Miners przegrywają, ale jeszcze bardzo, bardzo dużo grania. Jeszcze nie zakończyła się pierwsza kwarta, a tymczasem Wojciech Suder i czyżby udało mu się zdobyć pierwszą próbę? No nawet jeśli nie, to był bardzo blisko. No tak więc wielkie brawa należą się zawodnikowi z numerem 35. Pierwszy w tym meczu first down, czyli jakby pierwszy w tym meczu dodatkowe 4 próby, które umożliwiają kontynuowanie akcji. A tymczasem kolejny timeout prosi tym razem drużyna Silesia Miners. W momencie, kiedy Minersi odnosili największe sukcesy, mistrzostwo, wicemistrzostwo Polski. Wiemy, że Jeff jest tutaj dzisiaj na stadionie, kibicuje również Minersom i oczywiście wielkie brawa dla niego. A tymczasem czy udało się zdobyć pierwszą próbę? Przejdzie w posiadanie drużyny Devils Wrocław. Także mamy nadzieję, że uda się zdobyć teraz te kilka centymetrów. Oczywiście udało się. Wielkie brawa, Michał Kołek! Trzymają się właśnie z drużyną z BLFA 2 Warriors Ruda Śląska. Dziękujemy wam, że jesteście. No i mamy nadzieję, że mecz wam się podoba. No i że Miners wygrają. A wy już wkrótce zagracie z nami w pierwszej lidze. Offense! Offense!
Offense! I aż 12 yardów do przejścia. No będzie ciężko, ale mamy nadzieję, że się uda. Trzecia próba, 12 yardów Silesia Miners. Dalekie podanie Michała Kołka. Jest swoje szczęścia akcjach ofensywnych. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Na razie punt. Bardzo dobry, odkopnięcie piłki. Christopher Washington łapie piłkę. No i z tej akcji nic nie będzie, dlatego że bardzo szybko wypchnięty poza linię boczną. Z mniej więcej okolicy 40 yarda swojej połowy akcję ofensywną rozpocznie drużyna Devils Wrocław. Defense! Defense! Sekundy upływają. Pierwsze minuty już 3,5 minut. Piłka znów odrzucona. Znów po raz kolejny piona gwizd. Bardzo dobra akcja, no i niestety dla Miners znów pierwsza próba dla drużyny Devils Wrocław. Wracamy do gry, to już druga kwarta. Pierwsza kwarta kończy się Devils. Widzimy, że defense, let's go! Dalekie podanie. Piłka niezłapana. Nic nie ma, nie ma.